Jesteśmy pełni optymizmu, wierzymy w naszych chłopaków.
Wygramy, jestem w tego w 100% przekonany. Gramy u siebie, mamy taką reprezentację, że to jest niemożliwe, żebyśmy dzisiaj przegrali. No niemożliwe. Jedziemy z nimi!
Nie.
Jaki będzie wynik?
Ja liczę, że 1-0 dla Polski.
Kto strzeli?
Kto strzeli?
Urbański. A i Urbańskiego.
Nie, Urbański nie.
Jak?
Nie. Nie.
Zieliński?
Też nie.
Zalewski?
Ale Piątek?
Jak słyszeliśmy, trwają dyskusje. Dzisiaj jest niedziela, ale może strzeli Piątek. No, takie są przewidywania. 200 Holendrów na jednego Polaka, przynajmniej w strefie kibica, ale tutaj jest przede wszystkim bardzo sympatycznie, nie ma żadnej wrogości, wszyscy się świetnie bawią. Kibiców holenderskich jest więcej, ale chyba ich przekrzyczymy.
Ale no oczywiście.
Przekrzyczymy ich?
Przekrzyczymy. Zdecydowanie. Polska!
Tutaj mamy strefę relaksu, taką niby plażę. Są również tutaj jakieś kiełbaski z grilla. Tam można też spróbować jakiegoś jedzenia z food trucków. Jest coś na wzór wesołego miasteczka. Są również jakieś zabawy takie futbolowe, gdzie można wygrać nagrody od jednego ze sponsorów mistrzostw. No ale oczywiście najważniejsze jest tutaj, czyli scena główna, gdzie jest olbrzymi telebim, gdzie wspólnie kibice holenderscy i polscy będą oglądać mecz. Mecz zostanie rozegrany kilka kilometrów stąd na stadionie HSV Hamburg i teraz na ten stadion idziemy. Jesteśmy tutaj zdecydowanie w mniejszości, ale jest bardzo dużo właśnie wspólnych zdjęć Polaków z Holendrami, jest przybijanie piątek, jest życzenie sobie powodzenia. No i jak widzimy tutaj pomysłowość kibiców nie zna granic.
Ludzie tak pięknie się bawili. A jak oceniasz w ogóle całą paradę kibiców?
No fajna jest, fajna jest.
Nas jest zdecydowanie mniej, ale chyba damy radę.
No damy radę, brak Polaków.
A pani jak myśli, kto wygra?
No nasi.
A kto strzeli? Lewego nie ma.
Zastępca lewego.
No, ale mamy młodych piłkarzy, na pewno ktoś tam błysnie. Jestem tego 100% pewien, że dzisiaj 2-1 będzie dla Polski.
W drodze na stadion są i takie niespodzianki, ale policja przymyka oko, no wiadomo, w końcu wielkie święto futbolu. Idziemy, idziemy, idziemy. Przed wejściem na teren stadionu stoją wolontariusze, którzy pokazują kibicom, jak rozmieszczone są sektory na stadionie, tak aby nie trzeba było krążyć dookoła, żeby po prostu znaleźć swoje miejsce. Jesteśmy dosłownie kilkadziesiąt metrów od stadionu. Zaraz zobaczymy, jakie są nastroje tuż przed meczem. Dzień dobry, dzień dobry. Skąd pan przybył tutaj?
Skąd?
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Z Katowic.
A państwo skąd przybyli?
Z Katowic.
Ale o kulach?
Nie, no o kulach nie, ale próbuję, żeby dotrzeć jak najbardziej na ten mecz.
Gdzie o kulach, chłopie? BMW żeśmy przyjechali. A co, bawimy się?
No właśnie, skąd takie poświęcenie? Jest wiara w naszych?
Jest. Wie pan co, sam jestem trenerem i wszyscy mówili: nie idź na mecz. Ale ja mówię, pojadę, zobaczę kawał dobrej piłki i myślę, że to poświęcenie będzie wynagrodzone.
Niech mnie tu pani nagra.
Tutaj widzę, że kolega już jest w dobrym nastroju. Jaki będzie wynik?
Jezu, 3-0 do przodu.
Kto strzeli?
Kurczę, Lewandowski nie gra, Świderski nie gra. Bednarek 3, też nie gra chyba.
A może Zalewski zrobi taką akcję jak z Turcją?
Ja myślę, że Zieliński.
Nie, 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 nie. Szczęsny, Szczęsny.
Zieliński się przełamie i w końcu zagra taki mecz, jak zagrał w barażach ze Szwecją w Chorzowie.
Gdzie to nagra?
Słychać w tle holenderskie przyśpiewki. Nie mam pojęcia, o czym śpiewają, ale pewnie chcą dodać wiary swojej drużynie. Coś w stylu Polska biało-czerwoni, to oni pewnie śpiewają Holandia, nie, pomarańczowi do boju.
Atmosfera fajna, tylko wiesz, to mnie miażdży jedno, jest za dużo jest tych pomarańczowych, kurczę. Wydawało mi się, że będzie nas więcej, ale generalnie okej.
Ale przekrzyczycie ich.
Proszę?
Przekrzyczycie ich.
No damy radę, no pewnie, że tak. <laughs>
Jaki będzie wynik?
Ja obstawiam 2-1 dla nas.
Kto strzeli?
Na pewno nie Lewandowski. <laughs>
To już ostatnie chwile przed meczem. Wiara jest, kibicują wszyscy. Kobiety, mężczyźni, starzy, młodzi, dzieci. Nawet pan o kulach z Katowic przyjechał po to, żeby wspierać naszych, więc wiara w narodzie jest pomimo przytłaczającej przewagi Holendrów, jeśli chodzi o trybuny, jeśli chodzi o liczbę kibiców. Mam nadzieję, że tak przytłaczającej przewagi nie będzie na boisku, jednak będzie to wyrównany mecz i ten pierwszy mecz nie będzie stracony. Ostatnie pół godziny do meczu. Przed naszymi piłkarzami wielkie wyzwanie, ale tutaj gorąca atmosfera. DJ podgrzewa kibiców zarówno Polski, jak i Holandii. Nad Hamburgiem przeszła ulewa, ale mam nadzieję, że to była jedyna ulewa, jedyne lanie w zasadzie, które miałem okazję doświadczyć. Innego lania tego piłkarskiego nie będzie i że w meczu z Holandią osiągniemy dobry rezultat. Na razie no idę chłonąć tę atmosferę strefy kibica, bo naprawdę organizatorzy tutaj zadbali, żeby kibice się nie nudzili. W Hamburgu króluje kolor pomarańczowy, a to oznacza, że reprezentacja Holandii wygrała z Polską 2-1, ale to nie był łatwy mecz dla Holendrów, ale o opinię na ten temat zapytam kibiców reprezentacji Polski. Dzień dobry, jak wrażenia po meczu?
No dobrze.
Dobrze, dobrze grali, naprawdę bardzo dobrze grali, ale
Zabrakło szczęścia czy umiejętności?
szczęścia zabrakło, ale
Ale mamy szansę jeszcze w grupie, czy już wiara trochę spadła?
no, Austria, Francja jeszcze są, także mi się wydaje, że
Damy radę.
damy radę na pewno.
Jak wrażenia po meczu?
Bardzo, bardzo dobrze, ale bardzo fajnie, bo walczyli i grali dobrze. Szczęścia zabrakło, nie? No ale atmosfera taka jest, Boże, tych Holendrów to bardzo dużo.
Ale brakowało naprawdę niewiele, żeby chociaż był remis.
Bardzo, no już tak, aż mi gardło boli od tego.
Polska! Polska! Ej! I ten zachwyt fanów niemieckich nad polską reprezentacją jest najlepszym dowodem na to, że polska reprezentacja zostawiła tutaj dobre wrażenie. Ale zapytajmy jeszcze kilku kibiców. Jak się pani mecz podobał?
Bardzo, bardzo mi się podobał.
Zabrakło umiejętności czy szczęścia?
Szczęścia.
No właśnie, jeszcze w 90 minucie była taka sytuacja, że można było strzelić, serce zadrżało.
Tak, zadrżało, tak jak mówię, myślę, że umiejętności były, brakowało trochę szczęścia.
Jak się mecz podobał?
Super było.
Super, dziękujemy.
Wrażenia też bardzo fajne, wszystko bardzo ładnie zorganizowane, tylko brakowało Lewandowskiego.
Zabrakło nam szczęścia czy umiejętności?
Szczęścia.
Szczęścia, bo chłopaki sobie dali sobie chłopaki radę i także
Mamy umiejętności, bardzo dobrze gramy. Bardzo dobrze gramy w ogóle.
wszyscy liczyli, że bardziej dostaniemy Bęcki, a dostaliśmy w sumie tak uczciwie, nie? Że tak powiem.
Słyszymy, reprezentacja Polski zostawiła naprawdę dobre wrażenie w meczu z Holandią. Ja obserwowałem też holenderskich kibiców w czasie tego meczu i kiedy strzeliliśmy bramkę na 1-0, oni uznali to jako taki wypadek przy pracy, ale kiedy męczyli się, kiedy nie mogli strzelić bramki wyrównującej, ta ich frustracja trochę narastała. Strzelili bramkę na 1-1, ale cały czas były nerwy, a kiedy strzelili bramkę na 2-1, euforia fanów holenderskich była taka, jakby dotarli co najmniej do półfinału wielkiego turnieju. I to świadczy o tym, jak bardzo męczyli się w meczu z Polakami. Polacy walczyli do końca, zostawili po sobie dobre wrażenie i jest szansa na dobry wynik z Austrią. Po tym, co tutaj zobaczyłem, to nie była obrona Częstochowy, to nie była rozpaczliwa obrona przed utratą kolejnych bramek. Polacy naprawdę postawili się Holandii i nawet kibice reprezentacji Niemiec, czy też mieszkańcy Hamburga byli pod wrażeniem gry naszych piłkarzy. Kolejny mecz z Austrią za kilka dni na stadionie w Berlinie. Oczywiście kanał internetowy również tam będzie. Zapraszamy.